Widzowie, mówicie sobie, o kuźwa, znowu, e, znowu Rainbow Friends, nie. Dzisiaj nagrywam sobie Morpha z e, Rainbow Friends. O. Nie, no nie zmarnuję Robuxów. Za Robuxy będę się bawić, kiedy będę już mie-, mieć już dziesięć tysięcy. Co to, co to ku... było? Tu jest coś. Jakieś gówno. Siemka. E, tutaj jest jakieś kolejne gówno. Więc co, co, co to teraz jest? Ileż morfów zdobyliśmy? To dopiero początek jest. Nie ukrywajmy, że dużo tych morfów zebrałem już. Jest. Jakiś morderca blue. Ja chcę mieć normalnego blue. Więc już sobie nie myślcie, ja chcę mieć jakiegoś normalnego blue. Najnormalniejszy blue. Ja chcę mieć najnormalniejszego blue. Jest tu takie coś? Najnormalniejszy blue! O Jezus. Prawda nie da się tutaj mieć normalnego blue. Ja chcę zdobyć po prostu blue. Po prostu blue. Co to, co to ma być? Jakiegoś diabełka sobie wziąłem. To co to jest? Prowadź morfo. Nie rozumiem, co to jest, ale chcę owce. No, ile my tego już znaleźliśmy? Tutaj jest jakieś dziwne coś. No i tutaj mamy... Aha! A jest normalny? Nie, no połączenie Doorsów i Rainbow Friends w ogóle to mi się podoba. Tak sobie powiem. Ja wam powiem, że to mi się podoba. Joker? No, Baldi! Chociaż Baldi. Chociaż. Jakiś złoty... Złoty blue? Co? Co to jest? Ktoś mi powie, po co w ogóle takie rzeczy tutaj są? O, nareszcie green jest. No. To co to ma kuźwa być? Co to ma kurna być? Jezu! A, to mnie goni! To mnie goni! Uciekać! No. To. A kim ty ku... A jesteś?
Dobra, nie wiem, ile już zdobyliśmy morfów. Ale no dużo bym powiedział. Tak, tak bym powiedział, że dużo. Naprawdę bardzo dużo morfów. Znaczy może nie jakoś mega dużo, ale ja po prostu szukałem, żeby znaleźć normalnego blue. Normalnego, a nie takiego jakiegoś upośledzonego, taki w sobie świat zrobiony. Kiedy tu nareszcie będzie normalny blue? Ale wiecie, taki normalny. Co to ma być? No i nowy jakiś skin, którego totalnie nie znam. Jakieś znowu jakieś dziwne rzeczy. No, to pewnie będzie policjant blue. Tak, policjant blue. O, Greena normalnego odblokowaliśmy. To zaraz go sobie wezmę. Um, morfy. Dużo tego. Eee, gdzie jest ten... A wiecie co, to może sobie za... Weźmiemy... Green. Shit. Gdzie jest green? Gdzie jest green? No gdzie jest ten green? Nie widzę greena. Eee. No jest tutaj green i nie powinienem go mieć, ale nie mam. To jest też dziwne. Mamy jakiegoś prosia. Nawet nie wiadomo skąd. O. Czy te morkwy muszą być takie dziwne? Bacon. Uuu, wędowanego? Ale jak? Możemy mieć tego, co chodzi po wentach? Teraz? To, to, chcę go teraz założyć. Tak. Siema. Siemka! Ej, dawaj strolujemy kogoś. Że to jest. Siemka! To to ma być!
O! Mam za grubego outfita. Mogę się zmienić w normalnego siebie? Ale ja chcę być normalny! Otwórz. No, mam. Aha, czyli trzeba się zabić. Dobra, to idźmy tu. Mapy. Teleport. Dobra, jak wiecie, byliśmy tu i tutaj się coś działo i D P i D P. Yy, I teraz co? Tutaj stąd sobie wzięliśmy, stąd sobie już wzięliśmy wszystkie morfy. Tutaj teatru już, o, wziąłem sobie tą Samantę, czy jak ona miała. Co to ma być? Dobra, nie wiem. Hakera? Jakiegoś dziwnego morfa. Ile ja tych morfów dostaję co sekundę, to to jest... To wam się tutaj nie zmieści. Szczególnie jak jesteście Big Brain Time. Proszę, żeby to był normalny blue. Co to ma być? O Jezus. Ty jaszczurko, ty. Jaszczurka. No, jaki gościu. Siemano. No i gdzie jeszcze? Dobra, mam nadzieję, że mapa to nie będzie jakaś, no. Mapa! Co to jest? Co to ma być? Dobra, mam te swoje morkwy i teraz muszę się nimi cieszyć, tak? Ty, może zastrzelimy kogoś. Ty, tutaj nie brałem stąd tego młotka. Ale w sumie stąd się nie da wejść. Tu się nie da wejść. Czy jest tutaj normalny blue?
Jest. Siemka! Teraz pójdziemy do jakiegoś zioma. Siemka! Siemka, jestem tylko Blue. No siema. Pochodźmy sobie tak po mamie. Po mapie. Poudawajmy, postraszmy ludzi. Dawajcie, musimy postraszyć, postraszyć ludzi. Jesteśmy prawdziwym Blue. O, jest green! Jest green chociaż. To ja może mam go zrobić jako morfo. Dobra, idę stracić, idę straszyć jeszcze więcej osób. Osiemka! Prawdziwy blue. Wybraliśmy, a tam do jaskini mogę wejść? No, wlazłem sobie. Siemandero. I tutaj powinienem wziąć sobie tego, jaszczurę. O, tu jesteś, jaszczurko. Ja chcę sobie pospać z tobą. Może gejem nie jestem, ale po prostu chcę tam wejść. No siema. Tak dziwnie się zachowuje. A to, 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 co to jest? Dobra, zastraszmy jakichś, jakichś ludzi. Ja sobie wziąłem tego, ten outfit po to, żeby nastraszyć ludzi. Jestem blue. Green blue. Ty, a ja tak się zastanawiam. W prawdziwej grze tutaj się nie da wejść. Tutaj się da wejść? Normalnie? Nie da się. O! W poziomie A tam nie byliśmy jeszcze. No widzicie? Tutaj jeszcze nie byliśmy. O! Wzięliśmy tego wenta. Tego z wentów. To jest sas. Nie oni chodzą tutaj. O! Wzięliśmy boga-, bogacza. Bogatego i Frediego też sobie wzięliśmy. Nie no, co myśmy sobie wszystkie te. Co to ma być? Co to jest? Where are you? I see you! Widzę cię. To jestem ja. Tylko że trochę inny.
A byliśmy na tym korytarzu? Tak. Ej, ale tamtego nie braliśmy. No nie braliśmy. Co jak? Wzięliśmy już wszystkie morfy. Dobra. I teraz mam misję. Wziąć sobie tego morfa i czekać tutaj. Może ktoś się nabierze. Dobra. Poczekajmy na kogoś, ale chciałbym ogłosić, że jest Black Weekend, więc spieszcie się i dzisiaj Polska gra z Meksykiem. Jakiś gość prawie tutaj przyszedł i zobaczył mnie. Wiem, jakiego jest gościa nick. Jest to? Tak, przez jakiś gość. Myśli, że jestem prawdziwy. Nie no, gościu, beka z ciebie. Zobaczmy, czy tutaj ktoś sobie przyjdzie i zobaczy. Hmm, co tu ku... A jest. Co to jest do jasnej kutwy? Co to kutwa jest? Sobie powiedzą. Ej, a ten gość może sobie przed chwilą myślał, że mnie się da zebrać. O, jakiś gość tam jest. <laughs> Eee, no nie wiem, nie rozumiem tego. No, idź tu, przyjdź. Zobacz. Nie, no. To taką dobrą chwilę musi akurat wyjść z serwera. To działa też do tego? Nie, to działa tylko do tego. O, jest jakiś gość. Nagrywam teraz! Sklep. Mogę, możemy kupić tych, ale nie, bo zbieram. Dobra. Przejdźmy. Stąd to. Mi się nie, nie, nie zależy.
Gościu, dajesz. No obróć się. Dawajcie, czekam na, na reakcję tego zioma. W ogóle możemy się zmienić w tego... Takiego normalnego? Taki jaki jaki? Takiego jakiego jakiego? Możemy sobie zmienić? Takiego normalnego chodzącego. Eee, Czy ja widziałem, że go zdobyłem i powinienem go mieć, ale nie, nie mam. To jest dziwne, mega dziwne, ponieważ powinienem go mieć. O, jest! Ej, zobaczmy, jak się gość zdziwi. Albo nie, teraz chodźmy po mapie. Ciekawe, jak się ludzie zdziwią. Nie, no chodźmy tak sobie teraz po mapie. Ale w ogóle ten ziom stworzył fajną mapę. O morpsach. Czy to jest jakiś ziomek? Czekam na jakiegoś typowego zioma. Aha, to mamy. A mogę leżeć na łóżku? Tak. Mogę. Mm. Gdzie są jacyś początkujący? Którzy nie wiedzą co i jak. Chcę do nich przyjść. No i mam nowego. Nie no, chodźmy pod sam spawn.
Jak jakiegoś typka na mnie. Co jakbyśmy się teraz zmienili? A tego wentowego. Dawajcie. Trzeba, trzeba. Ja, nikt się nie zdziwił. Eee... O nie, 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 nie. Chodźmy pod sam spawn. Czy, czy ktoś do mnie podejdzie? dziewiętnasta. I teraz gonimy go. Sobie pod wento. O jest! To jest! Dobra, ale morkwy, bo chciałbym sobie wziąć jakiegoś innego. Tararara! Napierda, napierdzielam pięćset na godzinę. Tararara! Jaszczurka. Trrr. Napier... Jeżdżę pierdyliard na godzinę. Trrr. Ej, ja jestem prawdziwy. Tarrrr.
Ej. Pójdźmy do jakiegoś innego początkowego gracza. Sprawdźmy, jak zareaguje na mnie. Jeżdżę po mapie pierdyliard na godzinę. Ale chyba nie ma więcej graczy początkowych, którzy nie wiedzą, co to jest za gra. O, przyszedł sobie sus. Sos. Tyrrt. Dobra, jedziemy pod sam spawn. Ej, teraz zmienimy z tego wento, tego wentusia. O! Mam jednak green. O, ja! Zmieniliśmy się w naukowca. No to może sobie teraz pójdziemy właśnie jako naukowiec. Ehm, do laboratorium. Wiecie co? Nasz plan na dzisiejszy odcinek się udał. Tak, ten eksperyment na dzisiejszy odcinek się bardzo udał. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał. Ehm, zostawiajcie więcej subów po więcej odcinków. Do zobaczenia. Cześć!